Hartuj się, hartuj się, bo kto się hartuje, ten nigdy, ten nigdy, nigdy nie choruje. Hartuj się, hartuj się, bo kto się hartuje, ten nigdy, ten nigdy, nigdy nie choruje. Hej! Hartuj się, hartuj się, bo kto się hartuje, ten nigdy, ten nigdy, nigdy nie choruje. Oto widoki w drodze na Czantorię, moi drodzy. Godzina 7:40, moi kochani. Pozdrawiam wszystkich o wschodzie słońca. A oto ja. Bardzo lubię się hartować w zimie, bo wtedy nie choruję. Pozdrawiam wszystkich i polecam to samo. Trochę słaba jakość, przepraszam za to, ale mam taki zwykły aparat w telefonie. Pa, pa. Do zobaczenia wkrótce.